Cześć, witajcie. Będę dzisiaj otwierała zamówienie z katalogu Avon, z katalogu numer 8 i otwieram. O, ciężko. Może ja sobie otworzę i będziemy się widzieć za chwilę. No i już widzimy, co zamówiłam. Płyn do kąpieli, litrowy, w bardzo dobrych cenach. Kolejny płyn do kąpieli, biała lilia. Pięknie pachnie. I ja może wyjmę to fakturkę. Dobra, udało się. Kolejna rzecz to żel pod prysznic. Przepiękny zapach. Dwa kolejne. Taki orzeźwiający, super. Tu są męskie, dwa w jednym, szampon i żel pod prysznic. Taki krem BB. Pierwszy raz będę używała, a to dostałam jako prezent. Co tu jeszcze mamy? Mydełko. Mydełko razem do żelu pod prysznic. I zaraz otwieram kolejną pakę. A kolejna paka przyszła trochę większa, w większym pudełeczku. Tutaj było małe wgniecienie, więc sprawdziłam, czy nic tam się nie dzieje złego przy kurierze, ale chyba nic jest ok. Zaraz zobaczymy zresztą. Tutaj są moje dane, więc nie podnoszę gazetki i będziemy zaraz zaglądać. No i mamy. Otwieramy, otwieramy jeszcze z jednej strony. Dobra, no i się udało. I co my tu mamy? Kolejny żel pod prysznic. Kolejne mydełko. Piękny zapach. Tu jest mango. To jest płyn do kąpieli. Żel pod prysznic. Dwa kokosowe.
Co tu jeszcze dzisiaj zaprzyszło nam dzisiaj z zamówienia? Takie fajne hibiskus, dwa żele. No i tu jest męski. I kolejny hibiskus. No i jeszcze jeden cytrynowy. Mam nadzieję, że to wszystko, co zamówiłam. Tutaj mamy, to jest perfuma. Męska oczywiście. Tu też mamy perfumę męską. Ta troszkę jest zdeformowana, ale mam nadzieję, że to nie jest problem. Jest ok. Ważne, że jest cała. Tu mamy kolejną perfumę. To jest perfuma otwarta była. Damski zapach. Była otwarta. Nie wiem, zaraz sprawdzę, co tam się dzieje z tym. No i kolejna męska woda. To woda toaletowa czy perfumowana? No nieważne. Trzeba sobie sprawdzić. Kolejna woda. Do tego oczywiście katalogi. I mamy najnowszy katalog. 9. Co tu jeszcze jest? 2, 3. Fokus. Katalog. Katalog. Tu jest jeszcze jakaś ulotka. A tu jest prawdopodobnie faktura, której nie będę Wam pokazywała. Fokus. I najnowszy katalog. No już jestem ciekawa, co tu jest fajnego. Jestem już bardzo ciekawa. Odżywki. Tusze. O, tu jakaś nowa perfuma. A może ja tylko przeoczyłam.
Przepiękny zapach. Polecam. No i zobaczmy, co tu jeszcze jest na końcu. Półlitrowy. Sporo jest rzeczy na lato. Fajny zestaw. Taki na pewno go zamówię. Keratynowa rekonstrukcja. Na pewno zamówię ten zestaw w następnym katalogu. No i trzeba na spokojnie obejrzeć. Ale zapowiada się ciekawy. Ja już się będę z Wami żegnać. I do zobaczenia w kolejnym filmiku. Cześć!